Szanowni Państwo, dzień dobry, witam serdecznie, dobry wieczór. Otwieram sesję nadzwyczajną Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą w dniu 23 listopada, 2022 roku o godzinie 17. Witam panie i Państwa radnych, pana wójta, panią zastępcę, panią skarbnik. Pozwolicie sobie Państwo, że sobie usiądę. Proponowany porządek tej sesji nadzwyczajnej, którą zwołaliśmy tak dosyć szybko, otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniem na sesję. Proponowany porządek obrad pozwolę sobie odczytać. Szanowni Państwo, proszę o spokój. Pierwsze otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, co teraz czynię? Stwierdzam kworum. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Trzeci punkt, podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2030. Czwarty punkt, podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2022. Piąty punkt, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu z uwzględnieniem przy obliczeniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców. Szósty punkt obrad, zakończenie obrad sesji Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą. Kto z Państwa radnych jest za proponowanym porządkiem obrad, którym przed chwilą odczytałem? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Przy 14 radnych za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. Szanowni Państwo, podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2030 i proszę tu zajęcie głosu Panią Skarbnik.
Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej wprowadzone dnia 23 listopada 2022 roku polegają na: w zakresie prognozowanych dochodów zwiększenie w bieżącym roku prognozowanej kwoty dochodów ogółem o kwotę 606 336 zł 74 grosze, z tego bieżące o kwotę 606 336,74 grosze, pozostałych dochodów bieżących o kwotę 630 600 zł i zmniejszenie z tytułu dotacji środków przeznaczonych na cele bieżące o kwotę 24 263 zł 26 groszy.
Zwiększenie w 2023 roku prognozowanej kwoty dochodów ogółem o kwotę 307 800 zł i o taką samą kwotę dochodów bieżących. Jest to prognoza, oszacowano ją na podstawie potrzeb mieszkańców zgłaszane na zakup węgla i na 2022 rok oszacowano około 324 tony po 1900 zł za tonę, co daje nam 615 600 zł prognozowane dochody. W 2023 roku oszacowano 162 tony po 1900 zł, co daje kwotę 307 800 zł. W zakresie planowanych wydatków zwiększenie w bieżącym roku wydatków ogółem o kwotę 606 336 zł 74 grosze i o taką samą kwotę wydatków bieżących. W roku 2023 prognozuje się wzrost wydatków o kwotę 307 800 zł. W zakresie wyniku budżetu w roku 2022 i lata następne prognozy nie ulegnie zmianie wynik finansowy. Po wprowadzeniu powyższych zmian wskaźniki planowanej łącznej spłaty zobowiązań, o których mowa w artykule 243, pozostają zachowane. W zakresie przedsięwzięć wprowadzono następujące zmiany. Do wykazu przyjęto nowe zadanie bieżące polegające na zakupie i sprzedaży węgla dla mieszkańców gminy Grabów nad Pilicą i tak jak mówiłam, przewidywane do realizacji w latach 2022-2023 o łącznych nakładach 923 400 zł i 2020 rok 615 600, 2023 rok 307 800 zł. Czy są jakieś pytania?
Czy jakieś pytania, Szanowni Państwo? Proszę tylko włączyć mikrofon. <clears throat> Proszę, Panie Radny.
Pytanie, czy te ilości tego węgla to są szacowane na podstawie, znaczy to są przyjęte na podstawie jakichś szacunków, czy to jest lista, na którą się ludzie wpisują i na podstawie tego to jest?
Na dzień przygotowania wieloletniej prognozy były liczone, oszacowane na podstawie zapotrzebowania składanego przez mieszkańców, czyli na podstawie wniosków. W sensie wstępnego zapotrzebowania, bo oczywiście będą jeszcze składane wnioski.
Dobrze, dziękuję.
Czy jeszcze ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Nie widzę, to pozwolę sobie odczytać projekt uchwały Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą z dnia 23 listopada 2022 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2030. Pozwolę sobie ominąć aspekty prawne. Rada Gminy w Grabowie nad Pilicą uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy na lata 2022-2030 określonej uchwałą nr 31.151.2021 z dnia 17 grudnia 2021 roku. Aktualną prognozę finansową określają załączniki do niniejszej uchwały. Tabelaryczna prezentacja wieloletniej prognozy finansowej załącznik nr 1, wykaz przedsięwzięć WPF załącznik nr 2.
Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem powzięcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2030? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Przyjęty. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian uchwale budżetowej na rok 2022 i również proszę zająć.
Zwiększono plan dochodów o łączną kwotę 689 760 zł, z tym zwiększono z tytułu środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID zgodnie z ustawą z dnia 15 września 2022 roku o szczególnych rozwiązaniach w zakresie niektórych źródeł ciepła w związku z sytuacją na rynku paliw na wypłatę dodatku dla podmiotów wrażliwych. Jest to kwota 59 160 zł. Zwiększamy spływy z usług 15 tysięcy złotych i wpływy z różnych dochodów, są to wpłaty mieszkańców na zakup węgla 615 600 zł. W zakresie wydatków zwiększamy wydatki o łączną kwotę 689 760 zł. Zwiększono z przeznaczeniem na wypłatę dodatku dla podmiotów wrażliwych oraz koszty związane z obsługą tego zadania 59 160 zł. Na zadanie bieżące zakup i sprzedaż węgla dla mieszkańców gminy Grabów nad Pilicą kwota 615 600 zł. Na wydatki związane z likwidacją dzikich wysypisk 5 tysięcy zł i zakup usług pozostałych w oczyszczalni ścieków 10 tysięcy złotych. Dokonano również przeniesień w planie wydatków zgodnie z wnioskiem nr 14 z dnia 18 listopada 2020 roku Zespołu Szkół w Grabowie nad Pilicą. Środki na wypłatę dodatku dla podmiotów wrażliwych wpłynęły na rachunek bankowy gminy Grabów nad Pilicą. Czy są jakieś pytania?
Ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Może pan wójt powie, gdzie ten węgiel będzie składowany.
Żeby zawrzeć umowę, to dlatego dzisiejsza jest sesja. Nie możemy podpisać umowy bez wcześniejszej tutaj zgody Rady Gminy.
No. Zgoda.
No, można to było przyjąć zarządzeniem, ale obowiązywałoby do końca tego roku. W związku z tym podjęliśmy decyzję taką szybką, żeby zorganizować sesję nadzwyczajną, przyjąć to do budżetu i do tego planu wieloletniego. I wtedy, bo tak, jest oferta tutaj prywatnej firmy, która by rozdysponowała węgiel na naszym terenie po 1900 zł. I jak podpiszemy umowę na cały okres, to wtedy mamy stabilność, że być może ta cena nie ulegnie zmianie. A jeżeli po prostu zawrzemy na ten okres do końca roku, a w styczniu może cena paliwa pójdzie, to wszystko może będzie, no wiadomo, że realnie też w takiej sytuacji też musimy w jakiś sposób negocjować już w nowym roku, jeżeli cena będzie wzrastała, paliwa na pewno wzrośnie, bo będzie już akcyza i chyba podniesiona i tam VAT o tym się mówiło. A chcielibyśmy, żeby ten węgiel był mieszkańcom sprzedawany po jak najniższej cenie. W związku z tym zorganizowaliśmy tutaj sesję nadzwyczajną. Będzie to firma prawdopodobnie z Warki, bo tutaj firma konkurencyjna, która zgłaszała się, zaoferowała cenę, przedstawiciel proponował cenę do 2200 zł. Ten węgiel, który otrzymamy, jest prawdopodobnie z kopalni naszej polskiej, z Wesołej, jest na składzie w okolicach Ryk i będzie przez firmę dowożony, składowany na składowisku w miejscowości Warka i dowożony według wykazu sporządzonego przez gminę. Będzie tym zajmował się Ośrodek Pomocy Społecznej i każdy zgłaszający się przedstawi dokument zapłaty i tego, że jest uprawniony do nabycia tego węgla i taki węgiel zostanie mu dostarczony, bądź może sam podjechać na skład i odebrać sobie węgiel. Jest to po prostu z tą usługą dystrybucji, bo wcześniej w zapisach było, że ten węgiel jest tylko na placu i każdy sobie odbiera sam. No my tu nie mamy, logistycznie jesteśmy do końca na to przygotowani, mamy wagę, mamy jakieś tam samochody, ale podmiot zewnętrzny zrobi to, wydaje mi się, lepiej i jak wiadomo, że ktoś musi ten węgiel przywieźć dużymi samochodami, w związku z tym ta cena wydaje mi się, że jest dla nas intratna i jeżeli węgiel by był dobrej jakości, a państwo to gwarantuje, to na pewno mieszkańcy powinni być zadowoleni. Te wnioski, o których państwo pytaliście, były zbierane tutaj w Urzędzie Gminy, w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej i na tej podstawie my musimy tylko analizować i oszacować, jakie te ilości. Na bieżąco tutaj otrzymujemy informacje z Polskiej Grupy Górniczej, że będzie można to weryfikować i każdą ilość węgla, że będzie można dostarczać. Tutaj podczas ostatniej wizyty, o których mówiłem na poprzedniej sesji nadzwyczajnej, to jeden z posłów stwierdził, że być może jak jeżdżą po tych gminach, że wbrew temu, że takie duże zapotrzebowanie, być może tego zapotrzebowania dużego na ten węgiel nie będzie, bo u nas takich nadzwyczajnej ilości, bo na przykład na 1000 coś tam wniosków złożonych, po ten węgiel zgłosiło się około 200. Jest to pierwsza rata 1,5 tony do końca roku i 1,5 tony Od stycznia do kwietnia.
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś z państwa, panie radny, ma pan jakieś pytanie? Proszę.
No, rozumiem, panie wójcie, że dowóz tego węgla do chętnych to będzie w cenie, tak? Transport w cenie.
Tak, tak, w cenie. Tylko na pewno nie będzie workowane, bo nikt po prostu się tego nie zobowiąże, żeby jeszcze dodatkowo workować.
Rozumiem, dziękuję.
Certyfikaty będzie Polska Grupa Górnicza odbiorcy przedstawiała. Odbiorca będzie przez nas upoważnienie miał stosowne do odbioru tego węgla. A co będzie, no to się okaże już, jak przywiozą na miejsce. Jest to groszek taki, który praktycznie będzie się mieścił prawdopodobnie z tych takich informacji, że będzie to jak gdyby ten ekogroszek, bo tam jest różnica niewielka, chyba 7 mm różnicy, że być może ono będzie się nadawał do tych kotłów na ekogroszek. Bo tu jest, nie mówi się o ekogroszku, tylko my to mamy dostawę groszku.
Dziękuję.
Dwie frakcje tak, ale...
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś z państwa jeszcze ma jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie pozwolę sobie odczytać projekt uchwały Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą z dnia 23 listopada 2020 roku w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok 2022. Pozwolę sobie minąć aspekty prawne. Rada Gminy w Grabowie nad Pilicą w uchwale budżetowej na rok 2022 nr 31.152.2021 z dnia 17 grudnia 2021 roku wprowadza następujące zmiany. Paragraf 1, punkt 1. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetowych na rok 2022 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetowych na rok 2022 zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 2, punkt 1. W wyniku powyższych zmian paragraf 1 uchwały budżetowej Gminy Grabów nad Pilicą na 2022 rok otrzymuje następujące brzmienie. Podpunkt 1. Ustala się plan dochodów budżetu na rok 2022 w łącznej kwocie 27 296 002 zł 17 groszy, z tego bieżące w kwocie 25 339 952 zł 17 groszy, majątkowe w kwocie 1 956 050 zł, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwałą tabelą nr 1. Podpunkt drugi. Ustala się plan wydatków budżetu na rok 2022 w łącznej kwocie w 27 506 122 zł 57 groszy, z tego bieżące w kwocie 23 848 672 zł 57 groszy, majątkowe w kwocie 3 657 450 zł, zgodnie z załączoną do niniejszą uchwałą tabela nr 2. Paragraf 3, punkt 1. Uchwała. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Punkt drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem powzięcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2022? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto się wstrzymał?
Kto jest przeciw? 14 radnych za przyjęty. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu <clears throat> piątego. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu uwzględnionej przy obliczeniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców. I tu pan, szanowni Państwo, taki pan wójt
Pamiętacie Państwo, że swego czasu przyjęliśmy uchwałę, wyliczaliśmy zwrot kosztów przewozu dzieci niepełnosprawnych do szkół na podstawie ceny średniej paliwa. Obecnie w związku ze znowelizowaną ustawą z dnia 15 września 2022 roku o zmianie ustawy Prawo oświatowe oraz finansowaniu zadań oświatowych stanowi, że zwrot kosztów przejazdu dziecka niepełnosprawnego do szkoły wyliczany jest przy uwzględnieniu liczby kilometrów przewozu dziecka z domu do szkoły i z powrotem. W dotychczasowym stanie prawnym rodzicom przysługiwał zwrot kosztów, o których decydowała średnia cena jednostki paliwa. Obecnie stawka za 1 kilometr nie będzie mogła być niższa niż ta określona w przepisach wydanych na podstawie artykułu 34a ust. 2 ustawy o transporcie drogowym. Wymóg podjęcia niniejszej uchwały jest uzasadniony potrzebą dostosowania prawa miejscowego do aktualnego stanu prawnego. I obecnie obowiązujące stawki, tutaj podane już przez ministra infrastruktury w rozporządzeniu, wynoszą dla pojazdów o pojemności skokowej silnika do 900 cm3 0,5214 zł, dla pojazdów o pojemności skokowej silnika powyżej 900 cm 0,8358 zł za 1 kilometr. W związku z tym, żeby ta uchwała weszła w życie, niezbędne jest uchylenie, że traci moc uchwała. Tutaj przewodniczący za chwilę tutaj Państwa przeczyta, macie Państwo przed sobą, nie będę już czytał.
przeczyta
Ta nasza uchwała podjęta wcześniej, o której mówiłem, bo przyjęta ustawa sejmowa jest aktem wyższego rzędu i my musimy dostosować do obowiązującego prawa nasze przepisy. A przede wszystkim musimy ogłosić to w dzienniku urzędowym województwa mazowieckiego, a to wchodzi 14 dni od dnia opublikowania w dzienniku urzędowym.
urzędowym.
Sesję Rady Gminy budżetową planuję na 16, w związku z tym później samo zgłoszenie do dziennika urzędowego, okres ten świąteczny, żeby uchwała weszła w stosownym czasie, no dlatego jeszcze ją dzisiaj tutaj po prostu Przedłożyliśmy Państwu, żeby to przyjąć, żeby nie było problemów później ze zwrotem tych kosztów przejazdu, dowozu dzieci niepełnosprawnych do szkół.
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś z państwa radnych ma jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie pozwolę sobie odczytać projekt uchwały Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą z dnia 23 listopada 2022 roku w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu uwzględnionej przy obliczeniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców. Pozwolę sobie rozwinąć aspekty prawne. Prawo oświatowe, Dziennik Ustaw z dnia 2021, pozycja 1082 z późniejszymi zmianami ustala się, co następuje. Paragraf pierwszy. W celu obliczenia wysokości zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży i uczniów oraz rodziców w ramach realizacji obowiązków wynikających z artykułu 32 ust. 6 i artykułu 39 ust. 4 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe określa się stawką za 1 km przebiegu pojazdu w wysokości równej stawce określonej w przepisach wykonanej na podstawie artykułu 34a ust. 2 ustawy z dnia 6 września 2001 roku o transporcie drogowym. Paragraf drugi. Traci moc uchwała nr 37.189 2022 Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w Grabowie nad Pilicą za rok szkolny 2022-2023. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Grabów nad Pilicą. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i obowiązuje od 23 grudnia 2022 roku. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu uwzględnionej przy obliczeniu zwrotu rodziców kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto jest przeciw? Widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Przy 14 radnych został przyjęty. Dziękuję, Szanowni Państwo. Mam jeszcze tylko jeden taki szybki temat. Otrzymaliście Państwo, żeby było potem jasne, projekt budżetu na rok 2023. Proszę się tutaj zapoznać z tym. Zarządzenie też pana wójta z dnia 15 listopada 2022 roku przed tą sesją, żebyście Państwo się zapoznali do 16 grudnia, tak jak pan wójt tutaj mówił, planujemy właśnie wtedy tą sesję. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu szóstego, zakończenie obrad sesji, co właśnie czynię. Zamykam nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą w dnia 23 listopada 2020 roku o godzinie 17:20. Dziękuję i do usłyszenia.